Zanim zaczniemy naszą uroczystość, chciałem przedstawić dwie gwiazdy naszego wieczoru. Pana Andrzeja Filipowicza, autora tych obrazów i autora kalendarza, który Państwo już mogli podziwiać, a za chwilę go również dostaniecie. Jak również pana profesora Jana Sienkiewicza. Mogę tutaj zdradzić tajemnicę, że profesorem belwederskim od dzisiaj. Także gratulujemy, panie profesorze. Pan profesor jest kuratorem wystawy pana Andrzeja Filipowicza, również jest kuratorem artystycznym naszego kalendarza. Także panie profesorze, ja oddaję mikrofon, pan tu jest najbardziej elokwentny, także bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, a zanim ja, drodzy Państwo, powiem dobry wieczór, słówka o artyście, to chciałbym oddać głos panu premierowi. Panie premierze, tak, dwa słowa, dwa słowa, otwarcie, dwa słowa.
Dobrze, to ja dwa słowa. <clears throat> Najważniejsze dziękuję za to, że Państwo przyszliście tutaj. Cieszę się bardzo, że kiedyś rozmawialiśmy, ja przyznaję, że nawet do końca nie pamiętałem tego, o koncepcji tego kalendarza tutaj z panem Filipowiczem. I pan Marek już powiedział, ja jakby kontynuując to powiem, mamy do czynienia z w miarę młodym, nie do końca młodym, ale w średnim wieku człowiekiem, którego pan profesor przedstawi jego twórczość dokładnie, a ja tylko mogę powiedzieć, że ciekawie jak każdy artysta. No, każdy artysta i talent to jest rzecz taka tajemnicza, zjawiskowa. Każdy z nas indywidualnie odbiera twórczość każdego z artystów, więc ja myślę, że i ta wystawa ciekawa, przypominająca, no ja dzisiaj też oglądając te dachy Grodna na okładce, tak myślałem o Chagallu, trochę myślałem o różnej innej twórczości, więc każdy z nas będzie jakoś mógł tutaj tą, zgodnie ze swoją wrażliwością, będzie tą wystawę odbierał. Ona o tyle przemawia do nas, szczególnie tutaj dla osób ze wschodu, bo rzecz dotyczy Grodna, co prawda tam druga jest część, która niekoniecznie, ale więc mamy takie artystyczne, ciekawe, indywidualne spojrzenie pana Filipowicza właśnie na Grodno, które jest w sercu wielu spośród nas, którzy albo my osobiście, albo rodzice nasi, moi akurat z okolic tamtych pochodzą, więc też takie sentymentalna podróż do Grodna i dlatego też jeszcze raz cieszę się, że tutaj we wspólnocie, bo jak nie we wspólnocie, to gdzie? Także dobrze, że to właśnie u nas ta wystawa, może nie wystawa, no nie wiem jak to nazwać fachowo, prezentacja tych obrazów, tego kalendarza się odbędzie, a już w tajemnicę tej sztuki spróbuje nas wprowadzić pan profesor Sienkiewicz, że dzisiaj pan Marek powiedział profesor. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie premierze. Drodzy Państwo, żeby nie zanudzić lotniskom, Napisane, więc najpierw o sylwetce, najpierw o artyście. Drodzy Państwo, jak powiedział pan premier, Andrzej Filipowicz, chociaż jest artystą młodego pokolenia, dla którego lata właściwie przedwojenne Grodno znane jest raczej z lekcji historii, to przywołując słowa wybitnej polskiej pisarki, ziemi, córki ziemi grodzieńskiej, Elizy Orzeszkowej, pochodzące te słowa z kart powieści Nad Niemnem, Andrzej Filipowicz z tą ziemią jak z matką spojony i wszystkie pulsy jej życia i losu we własnych losach i żyłach czujący. Nie ulega wątpliwości, że charakterystycznym rysem maniery artystycznej malarskich kompozycji Andrzeja Filipowicza jest jego przywiązanie do wspomnianego rodzinnego Grodna. W artystycznych wizjach miasta artysta posługuje się bogatą dekoracyjnością i nastrojowością, z wykorzystaniem zarówno wschodnioeuropejskiej duszy, jak i bogatych tradycji malarstwa zachodnioeuropejskiego, poczynając od secesyjnej linii, co zobaczymy, na ekspresjonistycznych doświadczeniach kończąc, w których główną rolę odgrywa kolor i dynamika kompozycji. W ten sposób prace malarskie Filipowicza zmierzają do tego, co piękne, wzniosłe i doskonałe. Artysta nie stara się odtworzyć i naśladować rzeczywistości, lecz przez pryzmat swojej wyobraźni przekazuje odbiorcy to, co według niego kryje w sobie pojęcie piękna. Jego malarskie wizje pełne są więc dynamiki i świadczą o otwartości na ciągłe poszukiwania zmierzające do wypracowania własnej stylistyki i maniery. Malarstwo Filipowicza tutaj stojącego pozbawione jest przede wszystkim konotacji politycznej. Jego wolnej, przede wszystkim zwróconej ku hedonistycznej stronie życia sceny po prostu nas zachwycają. Dzięki temu stanowi to malarstwo rodzaj języka uniwersalnego. I pomimo iż 12 kompozycji malarskich prezentowanych w kalendarzu dotyczy lokalnego pejzażu grodzieńskiej architektury, mogą one przekonywująco przemawiać do międzynarodowej publiczności. Już bowiem pierwsze perspektywiczne spojrzenie na Grodno, to, które widzimy tutaj, na pierwszej stronie kalendarza, z lotu ptaka, które pojawia się na okładkowej ilustracji kalendarza, przywodzi na myśl malarskie wizje, wspomniane zresztą przez pana premiera, wizje Marka Chagalla, które Andrzej Filipowicz w autorski sposób interpretuje, ukazując na płótnie labirynt niepowtarzalnych i charakterystycznych w swojej atmosferze grodzieńskich ulic i domów o nieregularnych kształtach i tajemniczych zaułkach. I teraz pójdziemy miesiąc po miesiącu, przytrzymam Państwa. Na pierwszej styczniowej stronie kalendarza odnajdujemy malarską wizję grodzieńskiego kościoła Zwiastowania Najświętszej Maryi Panny wraz z fragmentem zabudowań klasztoru Brygitek.
Który swoją historię sięgamy 1642 roku, kiedy to w Grodnie wybudowano murowany klasztor z drewnianym kościołem. Po II wojnie światowej, w latach 50-91, władze sowieckie umieściły w tym zespole szpital psychiatryczny. Dopiero w 1991 roku kompleks ten po gruntowej rewitalizacji powrócił do swojej pierwotnej funkcji. Idziemy do lutego. Zimny miesiąc został przemyślany przez artystę jako dyptych, w którym precyzyjnie, zobaczymy to, powtórzony został motyw panoramy Grodna z centralnie umieszczonym w kompozycji kościołem, widzimy tutaj, świętego Franciszka Ksawerego w centralnej kompozycji tej sceny. Z jego zielonymi płaszczyznami dachów, centralnie umieszczonego kołku i hełmów fasadowych wież widzimy właściwie to przedstawienie o poranku, jak i wieczorem w tej drugiej części. Ciągle w atmosferze zimowej, aczkolwiek zapowiedzią przedwiośnia, przecież idziemy do marca, które zwiastuje przyroda, utrzymana jest plastyczna wizja zniszczonego w marcu 1961 roku kościoła Najświętszej Marii Panny, tak zwana Fara Witoldowa. Ta monumentalna gotycka świątynia ilustruje wspomniany marzec z centralnie umieszczoną w fasadzie potężną kwadratową wieżą, zwieńczona ośmiobokiem w partii górnej, przykryta charakterystycznym hełmem. Do II wojny światowej stanowiła jeden z głównych budynków, jedną z głównych dominant w pejzażu Grodna. Wizja, to jest wizja fary w ujęciu Filipowicza, jest odzwierciedleniem tęsknot mieszkańców miasta do tej wyjątkowej budowli, która na krótko, drodzy Państwo, mało kto pamięta, pojawiła się w pejzażu architektonicznym miasta nad Nidą poprzez projekcję tak zwanego wideomappingu, jaka miała miejsce w kwietniu 2014 roku podczas 10. Republikańskiego Festiwalu Kultur Narodowych. Grodno marzy o tej wieży w pejzażu swojego miasta. Idziemy do kwietnia. Rozświetlona wczesnowiosennym, intensywnym światłem, ilustrująca miesiąc kwiecień biała fasada barokowego bernardyńskiego kościoła Znalezienia Krzyża Świętego w Grodnie jest nie tylko malowniczą wizją samej świątyni, ale też symbolicznym przypomnieniem wielkanocnego nastroju świąt Zmartwychwstania Pańskiego. Kościół został zbudowany w latach 602-1618, między innymi, drodzy Państwo, z datków polskich rycerzy wracających z wojny polsko-rosyjskiej. Rozbudowany w następnych latach, otrzymał wieżę w XVIII wieku w stylu wileńskiego baroku, ta wieża z boku.
No i ciepło się robi się maj. Podobną ekspresją ujęcia w jasno-białej i błękitnej, właściwie takiej oprawie, w atmosferze miesiąca maja charakteryzuje się przedstawienie bryły najstarszej prawosławnej świątyni Grodna, cerkwi świętego Borysa i Gleba, budynku z XII wieku. Mało kto pamięta, że tam jest taki budynek, która dopiero w 1991 roku powróciła do kultu, od kiedy to, bo w 1948 roku władze radzieckie urządziły we wnętrzach budowli muzeum. Wzniesiona na kołoży przy ujściu Horodniczanki do Niemnu przez księcia Wiewodłoda Daniłowicza jest obecnie jedną z najstarszych zachowanych prawosławnych świątyń w Europie. Czerwiec. Idziemy do czerwca. Na kartach kalendarza to prześwietlona, rozgrzana ciepłym czerwcowym powietrzem letnia malarska wizja fragmentu grodzieńskiej ulicy Karola Marksa. Taka ulica ciągle jest w Grodnie, z widokiem jednak na falującą bryłę Bazyliki Katedralnej. Fragment ulicy przy ulicznej pierzei i dynamika skręcającego w lewo, skręcającej tej krzywizny ulicy, przywodzi na myśl miasta włoskie z ich pięknym barokowym, właściwie takim pejzażem fasad, które się w takich miastach pojawiają. Nie bez powodu, jak się wydaje, w ilustracji lipca przekroczyliśmy górną część kalendarza, schodzimy do 6 miesięcy kalendarza dolnego. Artysta zatrzymuje się i zatrzymuje naszą uwagę na starym zamku w Grodnie, którego początki sięgają XI wieku. Wzniesiony przez książąt ruskich, był następnie siedzibą książąt litewskich. I drodzy Państwo, warto przypomnieć, tutaj też zmarł Kazimierz Jagiełłowicz i jego syn, święty Kazimierz, patron Litwy. Na zamku zmarł również w 1586 roku Stefan Batory, który Grodno pośród miast polskich szczególnie upodobał. Do dzisiaj góra zamkowa wraz z zamkiem górnym i dolnym stanowią charakterystyczny w pejzażu architektonicznym miasta unikatowy zespół historyczno-archeologiczny, bo trwają tam prace archeologiczne. Sierpień. Sierpniowa kartka kalendarza wytrzymamy jeszcze parę miesięcy. Ilustrowana jest również w tym wypadku czymś nowym. Jest to najwyższa budowla miasta. Jest to przedstawienie właściwie Nieistniejącej dzisiaj, prawda? Nieistniejącej wieży strażackiej, która pochodziła z początków XX wieku. Jej strzelista sylweta przedstawiona została przez malarza na tle błękitnego nieba, na którym kłębią się już śnieżno-białe chmury towarzyszące charakterystycznemu na Grodzieńszczyźnie przesileniu letniemu w okres żniw i zbiorów. Kto zna te tereny, to wie, że w sierpniu ja znam, że w sierpniu tam się takie chmury pojawiają. Również grodzieński wrzesień zdaje się być trafnie przedstawiony w wizji malarskiej Filipowicza. We wrześniu bowiem przypada ustanowione już w VI wieku w Kościele Wschodnim na ósmy dzień tego miesiąca święto Narodzenia Najświętszej Maryi Panny, zwane w Kościele katolickim świętem Matki Boskiej Sierpień. Grodzieński artysta zilustrował śnieżno-białą sylwetę unickiej tym razem cerkwi Narodzenia Najświętszej Maryi Panny i przylegającego do niej klasztoru bazylianów. To piękne założenie architektoniczne, ukończone w 1726 roku, jest dziełem Jakuba Fontany. Przypominam to nazwisko, bo ważne też dla Warszawy, który w bryle świątyni na planie krzyża umieścił centralnie zakomponowaną kopułę zwieńczoną latarnią oraz dwoma czterobocznymi wieżami nad skrzydłami transeptu. W ilustracji października coraz zimniej nam się robi, ale coraz więcej świąt. Filipowicz Andrzej, ten tu stojący, ponownie powrócił do malarskiego przedstawienia znanej nam już bryły bazyliki pod wezwaniem świętego Franciszka Ksawerego. Patron świątyni został beatyfikowany 25 października 1618 roku, a jego kult w Grodnie do dzisiaj jest wyjątkowo silny. Zapoczątkował go król Stefan Batory, który u schyłku życia sprowadził do Grodna jezuitów i był głównym fundatorem tego kościoła. Niezmiernie malarskie i nastrojowe. Do listopada, tak, kończymy, już kończę. Do listopada idziemy. Niezmiernie malarskie jest to przedstawienie fasady, tym razem neogotyckiego grodzieńskiego kościoła ewangelicko-augsburskiego. Zobaczcie Państwo, jak ekumeniczny jest Andrzej Filipowicz, jak umie pokazać te twarze kościoła w różnych wydaniach. I warto przypomnieć, iż początki wspólnoty luterańskiej w Grodnie datują się od okresu rządów Tyzenhauza, który sprowadził do miasta niemieckich rzemieślników.
Pierwsza świątynia została zbudowana pod koniec XVIII wieku przy ulicy Girchowej, a przy mieście zwanym Horodnica, na bazie starego budynku karczmy. Ten budynek karczmy, to przypomnę, był podarowany przez Stanisława Augusta Kaniowskiego. Podobnie jak kościoły rzymskokatolickie, również świątynię tę w 1945 roku odebrano wiernym, umieszczając w niej archiwum obwodowe, całe szczęście dla budynku. Dopiero w 1995 roku powróciła ona do wspólnoty grodzieńskich ewangelistów. Ilustrację kalendarza zamyka grudzień. I jest to widok na kościół Matki Bożej Anielskiej i klasztor Franciszkanów, widziany w grudniowym mroźny poranek. Ten klasztorny kompleks położony na zaniemańskim rynku, na lewym brzegu rzeki Niemen, przepływającej przez Grodno, ma swoje niezwykle symboliczne znaczenie. Został zbudowany w pobliżu miejsca przeprawy przez rzekę, które łączyło drogi prowadzące z Korony na Litwę. Kościół i klasztor tworzą zamknięty dziedziniec w formie czworoboku i stanowią dziś jeden z pomników XVIII-wiecznej architektury miejskiego Grodna. Jest jednym z wielu, co pokazuje Andrzej Filipowicz w cyklu omówionych 12 przedstawień miasta z nad Niemna, świadectw dawnej świetności Grodna, zwanego przed II wojną światową trzecią stolicą Polski. I wyjaśnia: nie urodziłem się w Grodnie i w Grodnie nie byłem, ale Grodno mam w swoim sercu. Tylko dlatego, że urodziłem się w Przerośli, która przed II wojną światową była ostatnim miastem w powiecie grodzieńskim, powiat wileński, obwód wileński właściwie. A Grodno znam tylko z opowiadań mojej matki, która w roku 1939 w sierpniu jechała z wycieczką przez Grodno z Przerośli do Warszawy, żeby spotkać się z prezydentem Mościckim. I prezydent Mościcki tę 11-letnią dziewczynkę wziął na ręce tu do Zamku Królewskich i zapytał: a powiedzcie, dzieci, czy z Przerośli widać i czuć, że będzie źle? A moja matka powiedziała: jak wstanę na górce swojego podwórka, to widzę Niemcy. Ja jeszcze nie poznałem Grodna i liczę, że to Grodno poznam nie tylko w malarskiej wizji Andrzeja Filipowicza. Dziękuję bardzo. Właściwie nie powinienem odejść, tylko troszeczkę ocieplić atmosferę, oddając mikrofon malarzowi. O parę słów bardzo Pana Andrzeja. Teraz ten czas dla pana Dariusza, proszę bardzo.
Dziękuję. Szanowni Państwo, przyznam się, że ja też przygotowałem krótką, zajmie dosłownie parę minut. Chciałbym serdecznie powitać Państwa na uroczystym otwarciu mojej wystawy Kresy Nadniemnie Grodno, połączonej prezentacji dzisiejszego kalendarza. Cieszę się niezmiernie, że prace nad tematem historii i kultury kresowej Nadniemnie, a szczególnie Grodny, zaowocowały powstaniem pięknej wystawy w eleganckim wnętrzu siedziby Wspólnoty Polskiej na krakowskim Przedmieściu. W towarzystwie okazji składam serdeczne podziękowanie panu premierowi Longinowi Komorowskiemu. Szczególnie za poparcie inicjatywy i pomoc w ukazaniu piękna kresowego miasta Grodno, miasta, które jest zbyt często wymówimy o Kresach Wschodnich, a przecież miasto Grodno dla nas nie tylko perełka architektury, a również ostoja polskości wschodnich Kresów. Miejsce, które miało ważny wpływ w rozwój polskiej państwowości i tożsamości narodowej. Niezwykle miło mnie jednocześnie, że moja wystawa przekłada się na nominację profesora Literackiego, pana Jana Wiktora Sienkiewicza. Z przyjemności którego powstało słowo wstępne na temat kalendarza i temat wystawy. Serdeczne gratulacje moje. Uważam, że w całości ten projekt jest logicznym i w tym samym czasie niedokończonym kierunkiem twórczego zapracowania w szlaku historii i kultury kresowej. Kresowe korzenie Nadniemnie, Grodno, to, co jest przedmiotem nostalgii, sentymentalnego dążenia do Kresów Wschodnich. Jest to moje, tak nazwiemy, skromne próby pokazania na ikonach w kalendarzu unikatowych miejsc miasta Nadniemna, świadectw dawnej świetności Grodna, zwanego przed II wojny światowej trzeciej stolicy Rzeczypospolitej. Dziękuję bardzo, zapraszam do oglądania.
Znaczy ja jeszcze chciałem, bo skoro już dziękujemy, to trzeba podziękować panu Markowi Różyckiemu, dlatego że to pan Marek jest, przyznaję, taką osobą, która <clears throat> wynajduje takie właśnie postaci jak pan Filipowicz czy kolega z Wilna, Bluicht i tutaj ich przyprowadza i on jest takim prawdziwym mecenasem sztuki.
Drodzy Państwo, ja myślę, że nie zamykamy, tylko i otwieramy tę wystawę i zachęcamy do oglądania nie tylko tych 12 scen, które zawiera w sobie kalendarz, ale również scen, które są po naszej vis-a-vis, prawda, czyli po Państwa prawej stronie, ponieważ tam pojawiają się też portrety postaci historycznych związanych z miastem, impresje na temat miasta i portrety współczesne. Jest też jeden portret, ja Państwu zdradzę, po mojej właściwie lewej stronie w rogu. To jest portret przedstawiający młodego mężczyznę, a zdradził mi to niedawno, godzinę temu, pan Andrzej. Jest to portret brata jego babki, młodego Polaka, który pomimo, że się uratował w 1945 roku, podzielił los zesłańca i do 1955 roku przebywał na zesłaniu, a potem ratując się, miał szansę, daną szansę, że mógł przyjechać do Polski. Tutaj zmarł. Dobrze, że w Hale właściwie bohatera takiego narodowego. Także ta postać, ta twarz, która jest po jej lewej stronie, to jest, myślę, na przyszłość kolejny, znaczy początek kolejnego cyklu portretowego pana Andrzeja. Zapraszamy do cieszenia się sztuką i zapraszamy do stolika. Tu pan Andrzej, myślę, że przekaże prezenty i podpisze. Dziękuję bardzo.
Było pytanie, jest odpowiedź.
Oczywiście pierwsza. Proszę. Ale można o sobie też dedykować. Można o sobie dedykować.